Witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Lego Piraci z Karaibów. Przechodzimy do kolejnego zadania z epizodu Skrzynia O, przepraszam za pomyłkę, to jest na krańcu świata. Skrzynia Dave'iego Jonsa. Steruję postaciami Tia Dalma oraz Sao Feng, gdyż nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim. I nie restartowałem już gry, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu, szkoda na to czasu. I ten loading jest o wiele mniej ciekawszy od loadingu z skrzyni Umarlaka. Przynajmniej to jest moje zdanie. Bo tutaj akurat postaci się nie gonią po statku, ale za to statek jest fajniejszy moim zdaniem, taki inny. Okej, ale przejdźmy do sedna. Tak jak wskazuje nazwa poziomu, pewnie będziemy szukać skrzyni Dave'iego Jonsa. Zobaczymy, czy nam się to uda. Pewnie z tego powodu, że nie oglądałem filmu Na krańcu świata, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tutaj widzieliśmy wiele postaci Jacka Sparrowa, ale oczywiście pominę to. Otwieramy naszą ukochaną busolę i wybieramy pierwszy przedmiot, który chcemy znaleźć. Wybrałem kwiatek, bo widziałem, że tamta koza chciałaby od nas otrzymać kwiat. I już go mamy. Oczywiście, o, nie jest potrzebna nawet łopata. Chciałbym go zdobyć nareszcie. Moim zdaniem cięcie bezpośrednio z szabli w kwiat powinno go automatycznie zerwać, ale jak widać to jest kraina Lego i tutaj wszystko jest inaczej. Wsiądźmy na kozę. Barana, czy co to jest? Nie, to jest koza raczej.
I czy ona może... Tak, może pociągnąć za ten uchwyt, lecz coś jej przeszkadza. Jak możemy się tego pozbyć? Otóż nie możemy. A więc po raz kolejny używamy busoli Jacka Sparrowa i szukamy kolejnego przedmiotu. Nawet nie zdążyłem się przyjrzeć przedmiotowi, którego zamierzam znaleźć. Nie wiem. No dobra, dobra. Przejdę się. Okej, tutaj i idziemy dalej. I jest. Skąd tam się wziął Jack Sparrow? On chce od nas kaczkę. O, możemy mu to wszystko niszczyć. Przystępujemy do tego czynu. I znowu uderzałem w takie śmieszne przedmioty, których nie potrafię zniszczyć. O, tak, na drzewo, na drzewo. I mamy pierwszy statek w butelce w tym poziomie. To już jakieś osiągnięcie. Naszym głównym celem w tym momencie jest przyłączenie się dwóch, nawet nie wiem, jak są pewnie jakieś duplikaty Jacka Sparrowa do naszego zespołu. Ale oni tak bez powodu i za darmo nie dołączą do nas. Jeden z nich chce od nas kaczkę, no to zabieramy się za jej szukanie. Do niszczenia wszystko, czego możemy jedynie... Ten przyjdę za chwilę. Miesza mi się język. I jest kaczka. Skąd ona się tutaj wzięła? Nie pytajcie. Okej, tutaj mogę rzucać tą kaczką, ale zachowam ją dla tego Jacka Sparrowa, który jest bez swojego tryklonu pirackiego, ale w dziwnej koszuli. O, może właśnie przyjrzyjmy się nazwom tych piratów. To jest urojony Jack, pistolet. Kolejny urojony Jack z łopatą. Wszystko stało się jasne. Już wiem, o co tutaj chodzi. Po prostu te postaci Jacko podobne, tylko urojenia. Ale ciekawy patent, że możemy się nimi poruszać. Sterujemy urojeniami, jakbyśmy złapali ducha i narzucili mu swoją wolę. Niszczymy łopatą co tylko możemy. I widzę, że za dużych zysków z tego czynu nie mamy. Ale lepszy rydz niż nic. Ten Jack Sparrow, jak widzę, nie posiada busoli. A więc musimy użyć tego. Co my tutaj możemy znaleźć? Możemy znaleźć to, czymkolwiek to jest, i skrzynię. Więc zbieramy to, bo to bardziej... Nie, usuwam to słowo bardziej. To jest dziwniejszy przedmiot od skrzyni i nie mam pojęcia, co to jest. I chcę się dowiedzieć i uwaga.
Potrzebujemy łopaty. A więc urojony Jack z łopatą wykopie tajemniczy ów przedmiot. I co to jest? Wygląda jak... Nawet nie wiem, jak to wygląda. Zniszczmy to. Jeśli nie wiesz, co to jest i do czego to służy, zniszcz to! To prawo króluje w grach typu Lego. Co możemy zrobić? Tam jest Jack z pistoletem. A więc wybieramy go i strzelamy do celu. Takie zawody. Trafiony zwyciężasz. W nagrodę otrzymujesz kilka monet. I przechodzimy wyżej. A tutaj kolejny urojony Jack sobie beztrosko odpoczywa. Ja chcę ten statek w butelce i postaram się go zdobyć jeszcze raz. Muszę dokładnie wymierzyć skok i mi się powiodło. Szczęście mi sprzyja. Postaram się nie spaść i przejść do Jacka, który sobie spadł i chce ode mnie to cudo, które właśnie trzymam w ręku. Co to jest? Pojęcia zielonego nie mam, ale kolejny urojony Jack dołącza do nas. Spróbuję się dowiedzieć, co on trzyma w ręku. Bomba! Dobrze, wszystko stało się jasne. Jeszcze przyjdę tutaj po monety, gdyż do miana prawdziwego pirata jeszcze nam naprawdę trochę brakuje. I co możemy zrobić? Skoro mamy łopatę, wybieramy tego urojonego Jacka i spróbujemy to wykopać, bo to wygląda, jakby można było to wykopać. A jednak idzie. I tak oto w kilka sekund jeden urojony Jack, który zresztą nie jest prawdziwy, cholera jasna co to jest, what the fuck. Skąd to się wzięło, czego to chce i co to jest. Wracając do tego, o czym mówiłem, kilka sekund urojony Jack, który nie jest prawdziwy, wykopał przód statku. Profesjonalnie nie wiem, jak to się nazywa, nie chcę tutaj skłamać, wprowadzić kogoś w błąd, ale widzę, że te białe pajączki, czy co to w ogóle jest, są dosyć pomocne. I zobaczmy, co możemy tutaj zrobić dalej. Na pewno bomba u jednego z urojonych Jacków przyda nam się do zniszczenia tych, że tak powiem, metalowych klocków, a więc używamy jej i czekam na wybuch. Używamy drugiej, znowu czekam na wybuch. Okładamy klocki do kupy i za chwilę użyjemy mocy tej kozy, aby wyciągnąć. To jest chyba tył statku. Nie wiem też, jak się to nazywa profesjonalnie. Nie chciałem tutaj strzelić jakiejś gafy, tak więc niech to będzie, że to jest tylna część okrętu. Postaram się za to chwycić, że to jest nie lada wyzwaniem. I No. Jakby mamy już tą tylną część i teraz pomocne pajączki pomogą nam ją przyłączyć do statku. Choć to może wcale nie być tylna część. Nie, jest, tylko tutaj brakuje części. To są kraby. To są kraby. Jak się przyjrzy, to są kraby. Antarktyczne czy coś. A my się rozkoszujemy jazdą na kozie. Koza nie potrafi skakać, więc dam jej spokój. I przesunę to, aby podnieść kotwicę. I teraz widzę, że powinienem złapać się tego. A więc udało nam się za pomocą oczywiście białych śnieżnych krabów przenieść statek z lądu na morze albo ocean. Okej, a więc ujmę to w krótki sposób. Jackowi odbiła palma i my musimy pozbierać jednostki z powrotem, aby do nas dołączyły i to jest chyba nasz główny cel w tym momencie i nie ma żadnego innego. A więc bez dłuższej zwłoki zniszczymy tylko, co mamy na swojej drodze. Znowu błąd zeznania. Niszczymy wszystko, co mamy na swojej drodze. Tak powinno wyglądać to zdanie.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo już jest dość późna pora. Ale na szczęście rozpoczynają się wakacje i oczywiście za tym idzie więcej czasu na nagrywanie większej ilości odcinków. To miała być dobra informacja. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli, o co chodzi. A jeżeli ktoś się z tego powodu nie cieszy, no to trudno. Co my tutaj możemy jeszcze zrobić? Możemy założyć beczkę na siebie, ale tego nie zrobimy. Przejdziemy na pokład niżej. I zbieramy kolejną porcję monet Lego. Tak, aby zdobyć miano prawdziwego pirata. Jak zwykle. Tylko tak, co my tutaj jeszcze możemy zrobić? Zyskaliśmy tylko jedną osobę, mianowicie Jack Sparrow. Możemy wziąć taboret, krzesło i tak dalej. O, tutaj jest... Co on robi w zasadzie w więzieniu, bo to wygląda jak więzienie. Tak czy owak, mamy dużo postaci do skompletowania. Nie wiem, jak nam to pójdzie, ale mam nadzieję, że dobrze. I tutaj ten wytatuowany pirat popisuje się swoimi mięśniami. Co my tutaj możemy jeszcze zrobić? Tutaj coś powinno być przyniesione. Lecz nie mam pojęcia co. Pewnie ta skrzynia, więc wybieramy Martiego. Marty, tak? To ja sprawdzę. Tak, Marty. Przeskoczę z powrotem na kapitana Barbossę i zabieramy skrzynię. Strongmani przy postaciach Lego naprawdę się chowają. Składamy to do kupy, czymkolwiek to jest, i brakuje nam tutaj części. Potrzebujemy część. Rozumiem, że taboret nie wchodzi w grę. Widzę, że tutaj niewiele więcej jesteśmy w stanie zrobić, więc przechodzimy na pokład jeszcze niżej. Okej, po raz kolejny błagam was o wybaczenie, że musiałem zrobić cięcie. Okej, Marty może się przedostać tutaj. I oczywiście spróbujemy tak zniszczyć tą beczkę i usunąć. To też chyba jest beczka. Tutaj. Okej, i co my tutaj... O, tutaj jeszcze możemy coś zrobić. Widzę, że Gibbs sobie śpi. A więc nic to nie daje. Wybieramy Martiego i strzelamy. I zbieramy to, co wypadło.
Ta strzelba ma naprawdę, widzę, niebywały odrzut. I przesuńmy tą beczkę do końca. Teraz użyjemy naszego miecza, aby obudzić Gibbsa. Kolejna jednostka dołączyła do nas. Niższy pokład nie istnieje. Więc wchodzimy na wyższy i kombinujemy tutaj. Co my tutaj jesteśmy w stanie zrobić? Tutaj brakuje nam części. Tutaj już zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić. Może zniszczmy jeszcze ten gong. Gong. Dobra, zrobimy to inaczej. Bez żadnego jakiegoś problemu zrobimy to w ten sposób. Nareszcie to zniszczyłem. I tutaj kolejna postać jest, że tak powiem, w tarapatach, ale my go uwolnimy z pomocą Martiego. I zbieramy wszystkie monety, jakie wypadły. I jest! Udało nam się osiągnąć miano prawdziwego pirata i kolejna osoba dołączyła do nas. Użyjemy teraz tego pokrętła, aby uwolnić wytytułowanego pirata, który w podziękowaniu dołączy do nas. Przynajmniej taką mam nadzieję. I tak też się stało. Więc wybieramy kapitana Barbossę i wychodzimy stąd. Chyba że tutaj jeszcze ktoś został do uratowania. Nie! A więc wydostańmy się stąd. Zobaczmy, co możemy zrobić na górnym pokładzie. Widzę, że tutaj pomoże nam Marty. Kolejne dwie postacie dołączą do nas, a przynajmniej tak myślę, że dołączą. Koton wisi w powietrzu. Co on ma innego do roboty? Jeszcze raz muszę się tam dostać. Tutaj jakaś ośmiornica nęka statek. Będziemy musieli zaraz się z nią uporać. Ale zanim to zrobimy, przedostaniemy się na drugi maszt. I użyjemy naszego miecza, aby opuścić klatkę. I za chwilę Marty zademonstruje nam, w jaki sposób się taką klatkę raz, dwa niszczy. W ten sposób uwalniając chyba Kotona. On i tak jest takiej wysokości, on może spokojnie skakać, ale nie kwestionuję. Może ma lęk wysokości, czy coś w tym stylu, a my strzelamy po prostu do niego tak jak należy. I otrzymujemy stateczek w butelce. Co to w ogóle za postać? On tutaj widzę, stara się coś naprawić. Kiepsko mu to idzie, ale chyba mu pomogłem. Nieważne.
Tutaj jest pochodnia. Przyda nam się oczywiście. Tutaj widziałem. Nie chciałem się złapać tego. No nie chciałem. I użyjemy tej pochodni, aby odpalić ląd dynamitu i pozbyć się zarazem ośmiornicy, która nęka bodajże Elizabeth Swann? Nie, to jest inna postać. I fioletowy klocek, który jest bardzo miłą nagrodą za pomoc. Tutaj śpi Will Turner. Jak możemy go obudzić? Widzę, że takim machaniem nic nie zdziała. Tutaj prowadzi mnie strzałka do tego łańcucha w zasadzie na górę. Lecz nie bardzo wiem po co, skoro myśmy już tutaj byli. Kiepsko mi idzie. No. Co tutaj jeszcze możemy zrobić? Skoro się... Nie no, trzymam. Co my tutaj jesteśmy w stanie zrobić? Tam w jednym miejscu na pewno wiem, że brakuje nam części. Tutaj przydałby się pan Gibbs, aby to poskładać. Tutaj nie mamy za wiele do roboty. Jack Sparrow, nie, nie mogę go wybrać. Strzałeczka mi wskazuje... A, rozumiem. A jakbym... O, poskładamy to? Nie. Tia Dalma chce poskładać to działo? Czy właśnie zniszczyć to? Zniszczyć, okej. I został nam Will Turner, przy którym nie mam pojęcia, jak mu pomóc. Generalnie mnie to by obudził jakiś prosty krzyk. Ale no, widać, on ma głęboki sen. I tutaj brakuje klucza, że tak powiem. A strzałka dalej mi wskazuje na ten łańcuch. Po raz kolejny za nią podążam, nie wiem po co, nie wiem dlaczego i znów spadłem. Jak obudzić Willa Turnera? Tutaj znowu spadłem. Dajcie mi chwilę, ja coś wymyślę, mam nadzieję. A może wystrzał z armaty? No tutaj nigdzie nie ma możliwości. Jack, odsuń się. No okej, czyli tutaj pewnie brakuje klucza, a otrzymamy go dopiero jak obudzimy Willa Turnera, więc wybierzemy Martiego. Może on jest w stanie coś zdziałać.
Tak, udało się i Will Turner powinien zaraz wstać. I mamy wszystkich, skompletowaliśmy towarzyszy broni. Co nam to... Fajnie, fajnie. Oczywiście te monety się przydają. I co my jesteśmy w stanie teraz zrobić? Skoro skompletowaliśmy wszystkich towarzyszy i raz wypadłem za burtę? Mogę... Nie, nie mogę więcej wybrać postaci. A brakuje nam... Okej. Nie myślałem wcześniej, żeby się tego pozbyć. Tylko stateczek w butelce. Chyba zaraz zatonie ten okręt. Co jeszcze możemy tutaj zrobić? Z tym nic już więcej nie zrobię, a więc idziemy tutaj. I wciąż strzałka pokazuje mi na ten łańcuch. Problem w tym, że nie mogę się wspinać wyżej. Mogę się jedynie rozhuśtać. Też uczynię. Nie wiem, do czego mi to się przyda, ale widzę, że aż bujam okrętem i...
Okej, widzę, że pomysł z rozbujaniem statku z jednej strony nie był dobrym pomysłem, bo obróciłem okręt do góry nogami, ale z drugiej strony dzięki temu skończyliśmy poziom. Czyli tak wyszło na dobre. Zobaczymy jeszcze, jakie odblokowaliśmy nowe postaci i jakie złote klocki otrzymaliśmy. Tak, dosyć mało przedmiotów znaleźliśmy tym razem. Aż 4 statki w butelce skompletowaliśmy i otrzymujemy złote klocki za ukończenie poziomu i za zdobycie miana prawdziwego pirata. Razem mamy już 20 klocków. A ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania, no i oczywiście oglądania. Do zobaczenia.